Witam serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft z Rockym. Dzisiaj nie wiem, czym się zajmiemy, naprawdę nie mam do tego głowy. Aha. Masz jabłko. Nie mam do tego głowy, czym się dzisiaj zajmiemy, ale może... O, wczoraj na odcinku to jeszcze robiłem, ale wywaliło mnie też oczywiście. Musi mnie wywalić. Mam nadzieję, że dzisiaj tak nie będzie. Bo to będzie nieładnie, jak będzie tak wywalać. Mam tylko taką nadzieję. A, <clears throat> przypominam, że ten domek to robię tak prowizorycznie, żeby było gdzie się zatrzymać. A jeśli wam nie odpowiada miejsce, no to możemy zmienić, z tym nie będzie żadnego problemu. Znaczy, ja ten dźwięk trochę wyciszę. O, dobra. No to jak wam miejsce nie pasuje, że nudne czy coś, no to piszcie od razu w komentarzach, bo to naprawdę ja się do was będę starał przychylić, a nie to, że wy musicie oglądać zawsze tylko to, co ja chcę nagrywać. O, surprise, woda. To będzie taki domek wstępny, nie chce mi się go tam za bardzo rozbudowywać. Farmę jakąś taką zrobię, żeby można było... A, potworki dzisiaj już się postaram w tym odcinku włączyć. A może byście chcieli oglądać też taką propozycję, miałem jakąś fabułę, żebym stworzył jakąś historię, którą wy byście chcieli oglądać. Nie wiem, zastanówcie się nad tym. Bo ja wam nie powiem, co wy chcecie oglądać. Co z tego, że ja coś nagram, skoro wam się to może nie podobać, tak? To jest wtedy chamskie.
Dobra, to stąd już zabierzemy. Jeszcze jakąś skrzynkę będzie trzeba w końcu postawić. Mamy jedną, mamy. Na razie to tu. Ósma dopiero, to spokojnie. Nie rozumiem tego. Piasek, ale to trzeba szpadel zrobić. Niedawno wstałem, dlatego też tak przymula mnie trochę. Tam jest piasek. Jedzonko w końcu. Może <clears throat> będziecie mieli do mnie pretensje, że się mało odzywam i tak, ja tam, no ale po prostu nie ma tematu, na który można by tak pogadać, chyba że nasuniecie jakieś pytanie ciekawe, które można by, wiecie, obgadać, to wtedy nie ma problemu, ja jestem otwarty na propozycje. Teksturka to jakoś tak mi się mało podoba, jest krowy, pozabijamy. Będzie żarcie i... Tylko nie to, że się znęcam nad zwierzętami, ale jeść trzeba.
O, fajny cave. Można by go później zwiedzić, ale na razie lecimy do chatki. Chatki, kurwa, domku malutkiego, bo to taki, nie można powiedzieć, że to jest dom. Bo to nie jest dom. Dirta trochę do zbierania, bo się przyda na farmę zaraz. Dobra. Dobra. Mamy trochę dębowych? Mamy. O, bardzo dobrze. Jeszcze jedne drzwi. I można by zaraz już potworki włączyć. No to włączamy, bo to tak to nudno będzie. Normalny poziom weźmiemy. Jest już coś? Cóż mi tu tylko... Więc zdechnie.
No, jak się witałem, z hełm zdjąłem. Spoko. Teraz będzie można się zaraz z tym nie klepać. No, a to weźmiemy na pół i to wrzucimy tu. O, i gites. A teraz trzeba gdzieś kobla nakopać. Podejrzewam, że tu łóżko wstawimy. Koło łóżka takie zejście w dół. No i git. A, i weźcie, napiszcie, co wy macie, żebym live'a nagrał któregoś razu. Bo ja mam możliwości, tylko że czy wy chcecie to oglądać? Bo ja będę nagrywać live'a, a tam będzie, nie wiem, dwie osoby aktywne. Czy jedna osoba aktywna, to wiecie, to trochę nie tego, co tu trzeba te... O Boże, ale się zjebało. Dobra, to... Dobra, można sobie pójść się przejść, poklepać się z czymś. O, szlak. Najgorsze gówno.
Tak, to jest wilkołak. Najgorsze gówno, jakie może być. Już jeszcze mnie trzasnął. A jeszcze tylko 10. Zaraz wrócimy go, pobijemy. Fuck, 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 fuck. Uff, dead. Kurwa mać. Ta. Teraz gdzie ja kurwa szedłem? W tamtą kurwa stronę chyba. Ty. Kurwa mać. Tak, w tę stronę. No jeszcze Horse Mob, Pegas. Nie goń mnie. A może to nie w tę stronę? Nie, nie, nie. To nie ma sensu. I tak pewnie nie znajdę, więc... Chociaż może, jakbym się postarał, to bym znalazł. Ale po prostu nie chce mi się, a więc zakończę na tym mój odcinek. Żałosny zresztą. Pokonał mnie jeden wilkołak. Au. Dziura. Ała. Może to gdzieś tu? Czekaj. Trzy serduszka. Nie, to nie w tę stronę, to dam się zabić. W którą w tę stronę? Gdzieś w przeciwną.
Tu też nie, może w tamtą. Ła, to mnie bije! Tak, już wiem, gdzie poszedłem, już chyba wiem, gdzie iść. Pewnie itemków już nie będzie, ale chociaż się ocali to, co w skrzynce. Ach, 15 minut trwa odcinek. Tak mi się wydaje, że to w tę stronę wtedy szedłem. Tak, bo tam się ładny biom zaczął generować. A ja poszedłem właśnie prawą stroną tego biomu, bo ja nie lubię się w zimie osiedlać. Ale nie widzę nic, co mogłoby mi się rzucić w oczy. To źle. Au! Ale tu się góry zaczynają, a ja nie miałem gór. Szedłem tak obok nich bardziej. Trzeba było sobie wybrać Dead Chesta. O lol. Bug. Zbugowała się woda. A może, czekaj. Nie, już pewnie tak obstawiam, że nie znajdę. Tu już się znowu zima zaczyna. Aż. Aha, surprise.
Trzy serduszka i trzy mięska, good. A jeszcze niedźwiedź, to już po mnie. Spierdalaj, łap to. No następny. Jeszcze jeden. Nie, dobra, przestał mnie gonić. A to już jakby się zgadzało nawet. Pumpkinów nie było. Nie. Dwa niedźwiedzie, to nie fair. Spierdalać ode mnie. Won! Won! Ja chcę żyć. A zanim go zacząłem tłuc, mógłbym sobie zrobić łóżko. Tak to jest, jak się nie pomyśli. Au. Nie no dobra ludzie, koniec odcinka. Do zobaczenia i widzimy się w następnym. Na razie.